Cześć, witajcie. Lecimy dalej z tematem Gwinta. Ostatnio kilka dni nie miałem za bardzo czasu w niego grać. Też zagrałem w Hearthstone'a, bo był ostatni dzień w maju sezonu. No ale dalej warto by przyjrzeć się, jak wygląda Gwint. Jeśli chodzi o wyzwania, mamy załatwione podstawy gry. Ten odcinek był już na kanale, jeżeli go nie widzieliście, to link będzie w opisie. Lecimy dalej, żeby właśnie pozgarniać jakieś rzeczy. Mamy zarządzanie kartami, tworzenie talii, za to dostaniemy 25 zł. Zobaczmy, co tutaj nam będą mówili. Witaj w samouczku budowania talii. W tym miejscu możesz tworzyć nowe talie bądź edytować już istniejące przez dodawanie do nich nowych kart i usuwanie kart, z których nie chcesz już korzystać. Wciśnij przycisk tworzenia nowej talii, aby kontynuować. Karty w Gwincie dzielą się na frakcje, a każda frakcja ma dostęp do innego zestawu kart oraz do kart neutralnych. Wybierz frakcję, dla której chcesz zbudować talię i wciśnij, aby kontynuować. Ja wybieram potwory. Wybierz dowódcę, z którego chcesz korzystać w swojej talii, a następnie wciśnij, wiadomo, aby kontynuować. No mam Eredina, więc wybierzemy Eredina. To jest twoja kolekcja kart. Wszystkie dotychczas zebrane przez ciebie karty są widoczne w tym miejscu, jak widzimy tutaj. Masz do dyspozycji szereg filtrów, z których możesz skorzystać, aby widzieć jedynie te karty, które w danym momencie Cię interesują. To jest Twoja talia, możesz dodawać do niej karty ze swojej kolekcji, bądź usuwać karty, z których nie chcesz korzystać. Spróbujmy teraz dodać nową kartę do Twojej talii. Aby to zrobić, wybierz kartę, którą chcesz dodać, a następnie przeciągnij ją do talii za pomocą myszki. Dobra, no to musimy sobie coś wybrać, tak? Tu mamy... Dobra, wybraliśmy brzask. Aby przyspieszyć cały proces, w tej chwili talia zostanie uzupełniona automatycznie. Zazwyczaj jednak nowe talie będziesz konstruował samodzielnie. No wiadomo, że tak będzie. Mamy podstawową talię pod Eredina, talię potworów. Spróbujmy teraz usunąć jedną z kart z talii. Aby to zrobić, wybierz kartę ze swojej talii i wciśnij Enter. To jest licznik kart. Pomoże Ci on w prawidłowym skonstruowaniu talii według zasad obowiązujących w grze. Jak widzimy, może być 6 srebrnych kart, 4 złote karty. Teraz, gdy Twoja talia jest już prawidłowo skonstruowana, wciśnij przycisk Zapisz i wróć, aby opuścić ten ekran i zapisać talię. No to sobie zapiszemy. Koniec samouczka. To już wszystkie podstawy budowania talii. Spróbuj poeksperymentować z różnymi kombinacjami kart i ustawień talii. Dobrze, z tym będziemy kombinować, jak będziemy mieli jakieś nowe karty. A tak wygląda, widzicie, za to zyskaliśmy 25 zł. Spoko. Sklep. Za to możemy dostać jedną beczkę. Witaj w sklepie. Możesz tu nabyć rozmaite przedmioty związane z grą oraz nowe karty. Tak widzimy, tak wygląda sklepik. Oczywiście pieniążki możemy zapłacić, normalna sprawa. Nowe karty możesz zdobyć kupując beczki i otwierając je. Gratulacje, otrzymujesz beczkę z kartami, możesz otworzyć ją w sklepie.
Masz już jedną beczkę, teraz spróbuj ją otworzyć i sprawdź, co jest w środku. No dobra, no wolałbym te z beczki pozbierać, ale ponieważ musimy to zrobić, to otwieramy beczkę.
Robim trach?
Tak. Otwieramy.
Widziałem gry. Cień.
<laughs> Dobra, gryfa cień. Na początek otrzymujesz 4 karty, które znajdowały się w beczce. Wszystkie zostały do niej wybrane w sposób przypadkowy. Aby odkryć kartę, zaznacz ją i wciśnij myszkę.
Nieźle.
Strzelec wyborowy z Doliny Blatana.
Rzadka.
Elfi najemnik. O, wolałbym coś z potworów. Siewca zarazy i rębacz Screenfried.
I więcej.
Następnie wybierz jedną z 3 kart. Karta, którą wybierzesz, trafi do twojej kolekcji, reszta zostanie odrzucona. No i to jest już coś troszkę innego niż w Hearthstone'ie. Tam dostajemy wszystko losowo, a my co tutaj mamy? Wytrzymałość, rozmieszczenie, pochłoń sojusznika. Tu mamy saperzy, odliczanie, 2 aktywuj na początku tury. I tu mamy wzmocnioną balistę. Dobra, wezmę sobie tą. Nie znam się na kartach, więc wziąłem sobie tą. I teraz o. I widzicie, nowe karty zostały dodane do twojej kolekcji. Możesz dodać je do swoich talii. W dowolnym momencie wciśnij przycisk wróć do sklepu, aby opuścić ten ekran. Więc tu mamy pewną różnicę. Spoko, zawsze jakaś tam beczka za darmo wpadła. Postaram się nie wydawać prawdziwych pieniędzy na razie na tę grę, żeby budować to na zasadzie tego, co można wygrać w samej grze. Wyzwania. 50 fragmentów i tu mamy fragmenty kart, więc zobaczymy, co teraz tutaj jest. Witaj w kolekcji kart. W tym menu możesz przejrzeć pełną kolekcję kart dostępnych w Gwincie oraz stworzyć karty, których jeszcze nie posiadasz, używając fragmentów kart. Czyli no to jest taki pyłek, można powiedzieć, jak w Hearthstone, z tego co mi się wydaje. Po osiągnięciu poziomu trzeciego otrzymasz również możliwość niszczenia niepożądanych kart. No czyli tak naprawdę odpowiednik Hearthstone'owego pyłku. Witaj, w tym miejscu znajduje się Twoja kolekcja kart. Możesz tu obejrzeć wszystkie karty, które dotychczas udało Ci się zebrać. Część kart Twojej kolekcji jest wyszarzona. Jeżeli dana karta jest wyszarzona, oznacza to, że jeszcze jej nie posiadasz w swojej kolekcji. W każdej talii możesz wykorzystać do 3 kopii każdej brązowej karty oraz jedynie jedną kopię każdej karty srebrnej i złotej. Jeśli w Twojej kolekcji znajdą się nadmiarowe karty, możesz użyć opcji zniszcz nadmiarowe karty, aby otrzymać w zamian skrawki. No i to jest spoko sprawa. Masz do dyspozycji szereg filtrów, z których możesz skorzystać, aby widzieć jedynie te karty, które w danym momencie Cię interesują. No i bardzo dobrze. Im więcej filtrów, tym lepiej. Możesz użyć filtrów na górze ekranu, aby szybko przełączyć pomiędzy kartami poszczególnych frakcji. Aby jeszcze bardziej zawęzić wyniki wyszukiwania, możesz skorzystać z zaawansowanych filtrów. Otwórz menu filtrowania za pomocą przycisku filtry.
W tym menu możesz zastosować różne filtry. Przykładowo po wpisaniu nazwy karty w pole wyszukiwania pojawi się karta, której szukamy. Po zamknięciu panelu filtrów poszukiwana karta dalej będzie widoczna. Zamknij teraz panel, wciskając przycisk Zamknij filtry. Jeśli posiadasz dostatecznie dużo fragmentów, możesz stworzyć dowolną kartę. Na początek otrzymujesz kilka skrawków. No i dostaliśmy 30 fragmentów. Aby zdobyć ich więcej, wygrywaj rozgrywki w trybie wieloosobowym bądź niszcz karty, których nie potrzebujesz. Spróbujmy teraz stworzyć kartę. Aby to zrobić, zaznacz kartę i wejdź w ekran szczegółów karty, klikając w kartę. No to klikamy. Na tym ekranie możesz sprawdzić wszystkie szczegółowe informacje na temat karty, jej siłę, rząd, w którym może zostać zagrana oraz jej specjalne umiejętności. Wciśnij przycisk stwórz, aby stworzyć tę kartę. Czyli tutaj. Jest to czyste niebo lub przełom. Usuń pogodę ze wszystkich rzędów po twojej stronie. Czy jesteś pewien, że chcesz stworzyć kartę Brzask? Tak. Właśnie udało Ci się stworzyć Twoją pierwszą kartę. Gratulacje, karta została dodana do Twojej kolekcji. Od tej pory możesz z niej korzystać przy budowaniu swoich talii. Jeśli posiadasz dostatecznie dużo pyłu meteorytowego, każda karta w Twojej kolekcji może również zostać transmutowana, co zmieni jej wygląd na polu bitwy, czyli po prostu będzie ładniejsza. Transmutuj kartę wciskając przycisk transmutuj. No to robimy. Czy jesteś pewien, że chcesz transmutować kartę Brzask? Oczywiście. Ciach. No i zobaczcie, ono ładnie wygląda, fajnie. To jest też pewnie taki odpowiednik złotej karty troszkę, w sensie tak jak Hearthstone'a, że tam ładniej wygląda, ale tu jest duża różnica, ładnie ta karta wygląda, fajnie. Właśnie udało Ci się transmutować Twoją pierwszą kartę. Karta została dodana do Twojej kolekcji, od tej pory możesz z niej korzystać przy budowaniu swoich talii. Co jest fajne, no to to, że w Hearthstone'ie złota karta różni się wyglądem, ale daje nam więcej pyłu. Tutaj jest inny, jak gdyby mamy coś innego, co służy do ulepszania wyglądu tych kart. To mi się bardzo podoba i brawo tutaj dla panów z CD Projekt Red. To wszystko, co musisz wiedzieć na temat kolekcji kart. W dowolnym momencie możesz przejść do kolekcji kart, klikając odpowiednią zakładkę w menu głównym. No i dzięki temu dostałem 50 fragmentów. Jak widzicie, za zarządzanie kartami mamy proste rzeczy. I co my mamy dalej? Tu mamy talie, którymi powinniśmy zagrać, żeby zobaczyć. Mamy Królestwa Północy, Skellige, Potwory, Nilfgaard. Czytałem, że podobno on jest przegięty. I Skoja Tel, czy coś takiego. Przepraszam, jeżeli wiem, że pewnie wielu z Was boli, że nie umiem dokładnie wymawiać nazw, więc proszę poprawiajcie mnie w komentarzach. Królestwo Północy. Zagramy najpierw Królestwem Północy, skóra ze stali, za to mamy 25 złota. Dobra, tym sobie zagramy. Skóra ze stali. Nie wiadomo, czy dam radę wygrać, bo ja jeszcze, wiecie, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o granie, tę grę to kiepawo jeszcze, nawet bardzo kiepawo.
Zabijałem za mniej.
Radowid kontra.
Zginiesz, robaku.
Dobra, tak. Mróz nam teraz nie będzie potrzebny. Ja nie znam się na kartach, więc szczerze mówiąc nie wiem, pierwszy raz gram tą talią. Wybranego brązowego sojusznika. Tym wezwiemy trzaskający mróz. Tutaj też. Dobra, wywalimy sobie tą atrapę. Kart mamy dwóch tych czartów, to spróbujemy sobie jednego jeszcze wywalić. Moja tura. I co my tutaj mamy? Rozmieszczenie. Wezwij egzemplarz wybranego brązowego sojusznika.
Czas i przestrzeń nie mają przed nami tajemnic.
Aha, nie wiem czemu nie wezwałem. Nieważne. Dobra, możecie się śmiać, ale to jest ten moment, kiedy zaczynam grać, więc spokojnie. Wezwij trzaskający mróz, to mi teraz nie jest... Daj tej jednostce 3 punkty pancerza. To z mrozem można ją fajnie połączyć. Chris Marigold. Zrań wybraną jednostkę o 5.
Nie będzie tu drugiego Sodom.
Dobra. Du, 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 du. Du, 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 du. Co my mamy tu? Redin dowód. A zagramy sobie go, zobaczymy.
Zginiesz, robaku.
Już.
Opór jest bezcelowy.
A widzicie, to powinienem zrobić, że... No to zrąbałem. Powinienem zrobić, żebym go zabił, to jeszcze więcej by dostał. Więcej by dostał. No ale nieważne, wygraliśmy tę rundę. Pierwsza runda wygrana, zobaczymy dalej. Wzmocnij 5 sąsiadujących jednostek o 4. Dobra. Lodowy, gdzie jest ten? Wezwij trzaskający mróz. Robimy tak. Mróz będzie ranił teraz o 2. Jest efekt mrozu, więc dostanie więcej. 8, dobra. Jest jeszcze efekt mrozu, to...
Tak karzę tych, którzy mnie irytują.
Dobra.
Za stary już na to jestem. To twój zły dzień. Do broni! Jak rozkażesz. Do broni!
O, i to jest fajne. Zagramy to od razu pod mróz.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Miejmy to za sobą.
Kolega spasował, bo nie miał wyjścia. I wygrałem tę rundę. Jak widzicie, tak ta talia, tutaj było dużo jednostek, które pomagały pod grę, znaczy były pod grę z mrozem, więc trzeba było to połączyć. W każdym razie wiadomo, że to są dopiero początki, jakieś proste talie, ale dobrze było też jakąś bitwę wam pokazać, więc fajnie, że udało się wygrać. I dzięki temu otrzymaliśmy 25 złota. Dobra, moi drodzy, myślę, że dzisiaj nie ma też co robić takiego długiego odcinka. W kolejnych będziemy dalej oczywiście robić te podstawowe rzeczy. Zachęcam Was, żebyście sobie ściągnęli i pograli w Gwinta. Jest to polska produkcja naszego rodzimego studia, więc naprawdę warto spróbować. Wiemy, że CD Projekt Red robi dobre gry. Wiedźmin jest hitem światowym, więc mam nadzieję, że i Gwint będzie bardzo, bardzo popularną karcianką. A tak naprawdę nie samym wotem człowiek żyje, więc jak możecie, jak macie ochotę, grajcie. Im więcej nas będzie grało, tym lepiej. Może później z czasem będzie się robić jakieś fajne rzeczy wspólnie gdzieś tam na streamach czy na kanale. Więc patrzcie, jak wygląda właśnie jak wyglądają te początki, a ja też będę wdzięczny, im więcej osób będzie grało, tym więcej rad będę mógł od Was uzyskiwać, więc no cóż, no i nie zapomnijcie też zostawić łapkę w górę, bo to pomaga w rozwoju kanału. No i widzimy się w kolejnych materiałach z Gwinta i nie tylko. A na dzisiaj to już wszystko, jeśli chodzi o tę grę. Życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się, cześć.